Z tej strony polikoli 7279, a to mój sprzęt, odcinek z mojego sprzętu, mojego stanowiska jakby. To jest myszka, robiłem z niej opening. Tutaj jest podkładka, druga podkładka, nie wiem po co. Tutaj jest do myszki i do wiatraka, który za chwilę tutaj będzie. Kabel, tutaj jest krzesło, o, takie prestiżowe. I tutaj jest najważniejszy, czyli laptop. Laptop Omena, jak dobrze pamiętam, z podświetlaną klawiaturą i kartą Nvidia GeForce GTX. To jest ten wiatrak. O, także jakby było gorąco 40 stopni, to żebym mógł sobie zapalić. Tutaj są słuchawki. No, słuchawki jak słuchawki z mikrofonem, który trzeszczy trochę. Co trochę jest denerwujące, prawda? Ten o. Okej, tutaj przechodzimy dalej. To jest pad, który też był opening z pada, ale rzadko gram padem, bo się na niego wkurzyłem, bo sobie grałem w Robloxa i grałem na myszce, a mi przyjmowała jako pada. To by było na tyle z mojego stanowiska. Zapraszam do subskrybowania, udostępniania i hej!